Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w szybkich rozpakach, quick unboxingach. Kontynuujemy serię ZOWIE, akcesoriów ZOWIE i następnym z akcesoriów będzie klawiatura mechaniczna Celeritas. Bardzo takie minimalistyczne opakowanie, tylko jedno małe okienko do wglądu, co tam w środku siedzi, nie za bardzo widać. Zaraz zobaczymy. Ready. Klawisze. Cherry miksy. A, no coś tutaj z tyłu jest. Można sobie zobaczyć. User manual, how to, how to define Windows Key to Control. Instrukcja, jak co konfigurować. Napisali. Po polsku tu chyba nie ma tłumaczenia, jest po angielsku. Features of ZOWIE Celeritas i tak dalej. Counter Strike Spawn, Kart Rider Moon. Dwie opinie graczy. Także ZOWIE Gear, Made in Taiwan. <laughs> I to wszystko na tej o, klawiaturze, nic więcej jakiegoś, znaczy na pudełku nic więcej nie ma. W pudełku chyba coś jest. <laughs> Tniemy taśmę i naszym oczom ukazują się klawiatura, naklejka, adapter na górze i kabel. Dziękuję. <laughs> To by było na tyle. No dobra. Zajrzymy głębiej. Znowu, znowu taka metalizowana naklejka, tak jak było w przypadku myszki? Chyba myszki. Nic. Zajrzymy dalej. Zobaczmy, jak zapakowane. Proszę bardzo. Jest nakładka. Czujecie? Jest nakładka. Kiedy widzieliście sobie nakładkę na klawiaturze? Adapter na P S A <laughs> i U S B też dawno nie widziałem. Dobrze, niech będzie. Styropiany niezłe. Tutaj śmieszny, żeby kabel nie uszkodził, nie porysował klawiatury. Jest taki styropianik. Kabel długi, zaklejony taką, o, nawet lepiącą się, kurde, to się lepi. No taka rzepka jakby, nie? Znaczy rzepka dokładnie, tylko kabel nie jest e, oplatany, jest gumowy. Pozłata, pozłatana wtyczka. <laughs> No i co? Nakładka, proszę, antykurzowa. Jak ja dawno nie widziałem nakładek, jak fajnie. Przydałaby się. Moja klawiatura woła o kąpiel. <laughs> No i co? Podkładki pod te, pod dodatkowej pod nadgarstki nie ma, ale taka mała podkładka tutaj trochę jest. Jak się położy rękę, to tak, no, tak nie do końca bym tutaj położył rękę. <laughs> Na kloła może. Switche. Cherry M X Ready. Tak będziecie w nią walić? Chyba nie. Backspace. Escape.
No i obejrzyjmy. Podstawowa klawiaturka, mechanik. Tutaj klawisz ZOWIE. <laughs> Tutaj pod klawiszami tymi światełka razy jeden, razy dwa, razy cztery, razy osiem. A tutaj multimedialne klawisze. Z tym ZOWIE oczywiście. Czy coś jeszcze dodatkowego gdzieś jest? Nie. No i tutaj numer ten przezroczysty, taki fajny. Ale go, żeby tak wam pokazać, może do góry nogami pokażę, będzie bliżej. O, ono jest takie no, przezroczyste. W środku jest blaszka i widać blaszkę. No, tak to wygląda. Z tyłu nie ma nóżek do podnoszenia. <laughs> Totalne, e, totalny minimalizm. Są tylko długie gumy. No, klawiatura jest jakby troszeczkę wyższa, prawda? Jest trochę podniesiona, dodatkowo więcej nie podniesiesz. Nadgarstków nie będziesz bardziej wyginał do góry. Im, im bardziej klawiatura jest tu podniesiona, tym bardziej twój nadgarstek musi się podnieść i blokować dopływ krwi i tak dalej, więc im bardziej ręka jest tak zbliżona, to tym lepiej niż tak, nie? Także w tym wypadku to tak wygląda. Tu mamy logo, tu mamy logo, tu mamy tabliczkę. No i co, to tu dużo gadać o tej klawiaturze, nie ma co za dużo gadać. Może spróbujmy ją, sprawdźmy, czy się świeci jakoś, czy coś. Może ją podłączmy. Tak na szybciora do mojej klawiatury. <laughs> Bo ja mam tu gdzieś jedną U S B w klawiaturze chyba. Mm. Nie zwalił kamery na kabelku. O, dobra. O, zaświeciła się na czerwono. Sięgnie nam kabel? No chodź, kabelku. Dobra, sięgła nam. O. Tu na czerwono się świeci, te funkcyjne też się świecą. Nie zaświecą się. Myślałem, że to funkcyjne się świecą. No nie wiem, nie ogarniam jeszcze. Ogarnię sobie klient. Także co, to by było na tyle. Przeglądaliśmy klawiaturkę ZOWIE CELERITAS. O, wypadły. <laughs> Wypadły. Tak zrobimy. Wypadły nam styropiany. O, tak. ZOWIE CELERITAS oglądaliśmy. Dzięki za uwagę. I to było na tyle. Cześć, Szakal out.